Siema, dzisiaj będzie propozycja mojej nawigacji rowerowej. Tu mamy Garmina, mojego starego Garmina. Tak wygląda 2018 rok. Tysiące, tysiące kilometrów z nim przejechałem. Jak widać, stracił już swoją wodoszczelność, więc trzeba było poszukać następcę dla Garmina, dla 520. O, żeby zrobić na przykład, nie mogę zrobić w górę, bo nie ma przycisku, muszę robić w dół podświetlenie. Można było z nim jeździć i tak z nim jeździłem, ale przyszedł czas na następcę, a mianowicie 520, więc przyszedł czas na 530. <laughs> Dużo się nie różni. Zobaczmy, co się zmieniło, jak się różni jedno urządzenie od drugiego. Zobaczymy teraz, zrobimy unboxing nowego następcy tego. Postaramy się go skonfigurować. Także zróbmy unboxing. Zobaczmy, co się w środku chowa nowego Garmina. Czym one się różnią, czym się różni 520 od 530. Tu już widzę, że są przyciski. Nie jest to wszystko gumą, tylko są takie klikalne. Włączmy, zobaczmy. Nowy Garmin. Zobaczmy, co jest też w pudełku. W ogóle niech on się włącza. 46% baterii. Mocowanko na kierownicę. O, jakie fajne. Trochę widzę, tutaj designem poprawili. Bo one inaczej wyglądały. Jest teraz takie, no, futurystyczne. Fajnie wykonane jest. Lepiej wykonane moim zdaniem niż te stare sztuki. W Garminie to też jest fajne, że dostajemy właśnie masę tych mocowań różnego typu. Tu mamy raz, dwa, trzy mocowania. Plus do tego te, to jest cztery mocowania. Masę gumek na różne różności. To jest akurat mi się podoba w Garminie. I tu mamy jeszcze kabelek USB do ładowania. Co dziwo, to jest mikro USB, a nie USB-C, więc fajnie, że jest, bo też większość tych osób pewnie powywalała sobie te kabelki od siebie. No i tu kolejne gumki, o, imbusy, pasek. O, ten pasek jest bardzo ważny. Ten pasek, bo Garmin przy upadkach lubi wylatywać i tym paskiem się wiąże do kierownicy wokoło w ten sposób. I wtedy Garmin nam w czasie upadku nie odleci, bo one lubią odlatywać, bo mają taki na boczne siły strasznie działa właśnie ten wyklik. Dobra, pierwsze co, montujemy sobie paseczek, żeby było. Jeżeli chodzi o nawigację niedrogą, mającą swoje plusy, a co konkretnie o to chodzi, że jest w pełni synchronizowalne ze starszymi urządzeniami. Dobra, mamy paseczek, mamy Garmina. Wielkościowo ten jest większy, wydaje się większy, na 520 ma takie w sumie, no, nowocześniejszy wygląd to na pewno, ale to, że nie jest cały gumowy, to też jakby plus tego wszystkiego. Ma takie jakby osobne przyciski, nie ma, wszystko nie jest jedną całością, więc to jest jakby najbardziej na plus. No, więc podsumowując, masę gumek, masę mocowań, kabel USB, jakieś tam imbusiki, dobra.
Pudełeczko. Przejdźmy do głównego tematu, jakim jest nasz Garmin. Mianowicie wybierzemy język sobie angielski, bo to ostatnio wszystko mam angielskiego, jakoś to lepiej działa. Otworzyć Garmin Connect i sparować z telefonem. No dobra, jedziemy. A, tylko z telefonem nagrywam. Dobra, to skonfiguruję go z drugim telefonem. Dobra, niech się konfiguruje, niech tu sobie leży. Ja tu sobie trochę posprzątam. W zestawie mamy oczywiście jeszcze książeczkę. Widzimy na telefonie synchronizacja. Stary telefon, bo <laughs> musiałem na którymś uruchomić, bo na jednym nagrywam. Synchronizacja urządzeń, urządzenia się zsynchronizowały, także zaraz zobaczymy, czy wszystko będę miał to samo tutaj, co mam tam. I to jest w sumie, podoba mi się to, no, taka konfiguracja dwóch urządzeń naraz, właśnie dlatego wybrałem też Garmina mniej więcej. Ok, i tutaj mamy informację, że wszystkie sensory zostały zrobione. Tak, Wi-Fi. Czy chcemy Wi-Fi? No możemy sobie wziąć Wi-Fi. Dodamy sieć. Na komórce to robimy. Także to jest, konfigurujemy za pomocą telefonu. Podłączamy się. Dobra, co tu mamy dalej? Dodana sieć. OK. Garmin virb, który powoduje to, że można fajnie konfigurować dashboard i wrzucać po prostu z tego onboardy, dodać jej świeżość, ciekawość tym swoim materiałom. Do tego się przyzwyczaiłem. Ok, pierwsze menu, status, bateria. A, jasność jest auto ustawiona. No nie chcemy auto. Ja lubię sobie sam ustawiać, ale czy jak kliknę tutaj, a nie mogę tak ustawić, jak było w tym Garminie starszym. Ale mam swoje profile, rower, bieg, dom, skalpel. Wchodzimy na rower, to jest akurat szosówka, także mam waty, mam kadencję, mam wszystkie prędkość. Będzie ze mną jeździł, mam nadzieję, że tak długo jak poprzednik, czyli jakieś co najmniej 5 lat od 2018 roku. Dzisiaj mamy 2022, więc kupę kilometrów z nim zrobiłem, jestem z niego mega zadowolony. Dalej go będę używał, ale teraz czas na następcę tego urządzenia, a więc dystans do następnego skrętu, średnia moc okrążenia, dystans, timer, o tym zrobię odcinek, co mam u siebie, a co nie. Zobaczymy. O, mamy pogodę, czyli to co było, czoło, <laughs> widgety, nie mamy żadnych, nie potrzebujemy żadnych. Na dół mamy menu, Strava Routes mamy, a na telefonie jeszcze trzeba połączyć, dobra. Best Bike Split, a to jest też jakaś aplikacja dziwna. IQ Connect, mam moje VO2 Max, FTP, a to już kiedyś ustawiałem bardzo dawno temu, ja to chyba nie robiłem od lat. Stress Score, Personal Record są. 208 km, najszybszy, największy wznios, moc, training zones, heart rate zones. Tutaj Automax Detect nie. Są moje strefy, na których jeżdżę, moim zdaniem najbardziej, najlepiej się sprawdzają, czyli 89, 100, 82 to jest chyba angielska, mi się zdaje, nomenklatura, 75, 82. Tak jak właśnie jadę danym tempem, to idealnie się wpasowuje w tych zonach, więc to jest ok. Power zone, no to za bardzo nie zwracam uwagi, o tym też zrobię film, dlaczego tak jest. Nie interesują mnie. Moc tego, o tu mam Nie mam daty, nie ma daty, nie skopiowało daty. No ale dobra. Ustawienia, activity, mam rower, bieg, dom, scalpel, czerwony kolor, data screen, segment, Climb Pro, alerts. Tu mam też do domu, tu mam wyłączony GPS. A to wszystko się skopiowało, to zarąbiście. Mountain biking, nie wiem, czy to jest te Climb Pro, nie pamiętam już. Okej, czyli profile mam zachowane. No widzicie, o, nawet mam tutaj historię swoich ostatnich jazd, więc no, jakby można by powiedzieć, że Garminy są w 100% konfigurowalne. Jeden z drugiego, co mnie zaskoczyło. To mi się podoba, bo jakbym kupił Wahoo czy coś innego, to bym musiał na nowo to konfigurować. No tak, mamy dwa Garminki. O, teraz tak patrzę, te mają tutaj te, a te nie mają, czyli coś tu zmienili w konstrukcji, że to coś do czegoś służy innego, a czego jeszcze nie wiem, bo można go podłączać bezpośrednio pod coś. O, w każdym bądź razie. No ale jakby wygląda wszystko tak samo, konfigurowalnie i tak dalej. Więc wchodzimy, wybieramy profil, scalpel, żeby porównać, jak to wyglądało. Możemy wziąć profil, scalpel. O, a co mnie zastanawia, tutaj nie mamy dystans do następnego i tutaj mamy o jedno okienko mniej. O, widzicie? To trzeba będzie to skonfigurować. Tu aktualny czas 7, tu ten ze strefą czasową jest coś pokiełbasione. Zaraz to pozmieniamy. No i ładowanie było tutaj. Tutaj jest klapka, widzę. O, na ładowanie, a tu było pod spodem nie było takim złym rozwiązaniem, bo tutaj było chronione ten, ale ładna gumka. Tutaj jest taki bardziej plastik na uszczelce. Tutaj jest gumka, tym się różni. Wygląd jak najbardziej na plus, jakby w sensie, no fajnie wygląda ten czarny, jakby w sensie w dłoni, oczywiście nie trzyma go w dłoni, ale też jakby fajny ma design. Mam nadzieję, że się będzie sprawował, mam nadzieję, że się będzie sprawował co najmniej tak długo jak ten Garmin, który dalej go będę używał w ostrym kole czy w czymś, bo go zaklejam tutaj taśmą po prostu i jak widzę tylko pierwszą stronę, to mi wystarczy w zupełności. Ma fajną apkę. Nie ukrywam też, że jest to, że się po prostu przyzwyczaiłem do tego urządzenia, do całego tego infrastruktury, do Garmin Connect, dlatego padło też na tego. Fajny jest program, więc dlatego wybór pada po raz kolejny na Garmina, na bezpośredniego następcę nawigacji, której miałem wcześniej, czyli nawigacji 520. Czyli teraz 530, bo 520 już wyszła. Jakby była w połowie ceny 530, to drugi raz kupiłbym 520, chociaż będę ją używał dalej.